Witajcie moi kochani! Event wielkanocny już coraz bliżej nas. Mamy już dostępne dwa questy, które są prawdopodobnie przedsmakiem naszego eventu. Są dostępne już od dzisiaj. Mamy dzisiaj 11 kwietnia, więc jeszcze trochę nam do świąt brakuje. Tylko tak od razu przejdę już do rzeczy. Quest zaczynamy u naszego Hergata, czyli u burmistrza miasta Karkahan, u którego od paru godzin jest dostępny quest. Zaraz się oczywiście dowiemy, jaki to jest quest, co trzeba będzie robić. A już Wam mogę teraz zdradzić, że nagrodą między innymi będą jajka. Jeżeli pamiętacie, z tamtego roku również się zbierało jajka, można było je wymieniać na ciekawe itemki. Także mam nadzieję, że w tym roku będzie również podobnie. Bo mogę Wam pokazać, ta oto zbrojka jest z Wielkanocy 2013, czyli ma prawie, no już ma ponad rok, bo w tamtym roku Wielkanoc była zaraz na początku kwietnia, więc ta zbrojka była również właśnie za jajka. A więc zacznijmy. Witaj, jestem burmistrzem. Co cię do mnie było? Chciałem zapytać o jakiś napadzie. Ach, nieszczęście, tak, wszystko wiadomo. Wszyscy, nie wiadomo, czy rabusie nie szykują skoku. Trzeba ostrzec burmistrzów innych miast i to jak najszybciej. No i rozpoczęliśmy quest, otrzymaliśmy pisemko, które będzie dowodem, że działamy w imieniu burmistrza. Przecież w tych miastach niedawno wpadłem na ten pomysł. Dobra. No i patrzmy na naszego questa. Pomóż Hergatowi w powiadomieniu włodarzy głównych miast w krainie o zuchwałej kradzieży w Tornek. Poinformuj burmistrza Ithan o kradzieży, do której doszło w Karkahan. No więc pierwszym naszym burmistrzem jest burmistrz miasta Karkahan, Ithan, przepraszam. Tak, więc lecimy szybko do Ithan. Tak sobie teraz przypominam, że burmistrz w Ithan, tak, tam też jest, dobra, damy radę. Damy radę. Teleportujemy się szybko do Ithan, więc póki co daleko nie musimy iść. Tutaj jest ratusz, więc mam nadzieję, że w ratuszu gdzieś będzie burmistrz. Teraz tak, tu jest Rupert, tu jest strażnik, tu jest nie, tu jest burmistrz, jest jakiś burmistrz. Miejmy nadzieję, że to o tego nam chodzi. Burmistrz Czemkin. Przysłał mnie burmistrz z Karkahan. No i opowiadamy o całej kradzieży. No, dobra. I mamy zaliczonego pierwszego burmistrza. Poinformuj burmistrza Tornek o włamaniu, które miało miejsce w Karkahan. No to lecimy do Tornek. Oczywiście no to są teleporty na levele tam do 20, nawet chyba na 10 i na 12, więc te teleporty każdy chyba ma, więc się teleportujemy tylko. Tylko gdzie tutaj jest burmistrz? Mi się wydaje, że o, jest burmistrz Cedric. Przybywam do ciebie z informacjami od burmistrza Hergada. No i znowu opowiadamy to samo. Jesteśmy...
Myślę, dobra. Dobra. I mamy zaliczone K-han. Przekaż informację burmistrzowi Eder. A więc lecimy do burmistrza Eder. Burmistrz Eder znajduje się, tu jest Bonifacy, tu jest dom burmistrza. To jest ten burmistrz, który zawsze od nas kasę wyciąga, jak coś chcemy wiedzieć. O, widzicie, daje łapówkę. To ciekawe, o co chodzi? Ten skarbiec. Sprytne chłopaki. Dzięki za wiadomość, że miasto jest dobrze, każda obca osoba jest inwigilowana. Nikt niepotrzebnie tu nie przemknie. Dobra, no i mamy kolejny zaliczony burmistrz. Bejkadusowi z Werbin, dowódca Bejkadus Werbin. A co tu się dzieje? Czarująca Atalia jest? No nie, no ja robię questa. Albo zaraz pójdę, dobra. Zaliczmy najpierw burmistrza Werbin. Nie burmistrza, tylko tam jest ktoś inny. Ale ja z tego co pamiętam, on się znajduje... Jeżeli chodzi o tego, którego ja myślę oczywiście, to jest kwatera główna. Czy to jest on? Tak jest, dowódca Bejkadus. No i przychodzimy z wiadomością od burmistrza. Dobra. No i patrzymy na naszego questa. Hergada, że wszystkie osoby zostały powiadomione o wydarzeniu. Czekajcie. Dobra. Już powiadamy naszego Hergada i zrobimy sobie małą przerwę. Ja sobie szybko polecę zabić Herosa. Gdzie idziemy? Idziemy do K-han. No, okej. I lecimy do Hergada. Hergada? Dobrze to wymawiam? Hergad. Dobra, do Hergata. I czy to już jest koniec questa? Czy to tylko taki jakiś, no bo to <laughs> na póki co wydaje się naprawdę dosyć prosty questik. Nie ma się co oszukiwać. Burmistrz Hergad, włodarzu. Oj, oj, otrzymaliśmy nowe przedmioty. Teraz pozostało jeszcze wywieźć ogłoszenia na miejskich biuletynach. Masz tu ode mnie kilka ogłoszeń. Ithan, Tornek, Werbin, Eder. No więc lecimy z naszymi ogłoszeniami. I to zaraz już wam wszystko pokażę, gdzie, co i jak trzeba przywiesić. A więc <clears throat> jestem z powrotem. Już zapomnieliśmy w ogóle, że mam za duży level, żeby bić Atalię, więc jej nawet nie ruszam. I wracamy do naszego questa. Mieliśmy rozwieszać na biuletynach. W Ithan jest biuletyn. Przybijam nowe ogłoszenie. I mamy już jeden biuletyn, że tak powiem, z głowy. Następny jest w mieście Tornek. Więc szybko teleporcik do Tornek. No i patrzymy, gdzie tu może być jakiś biuletyn. Nasz biuletyn... Gdzie jest jakiś biuletyn? Gdzie tu może być biuletyn?
Biuletyn jest tutaj na dole gdzieś chyba, tak jest. Dobra, mamy nasz kolejny biuletyn i przybijamy nowe ogłoszenie. No i zostały nam jeszcze dwa. Biuletyn w Werbin teraz, więc teleporcik szybko do Werbin i zaliczymy kolejny biuletyn. Przybijemy kolejne ogłoszenie, dzięki któremu może uda się szybciej odnaleźć sprawców. Tutaj jest biuletyn, czyli daleko nie trzeba iść, no kliknij się. O. Przybijam nowe ogłoszenie. Dobra. I teraz co? Przybij do biuletynu w Eder ogłoszenie. No to lecimy kolejny biuletyn znowu do miasta Eder. Nie to, że powiadamy burmistrzów, to jeszcze <clears throat> musimy do biuletynu wszystko poprzypinać, więc na pewno coś się uda odnaleźć naszych sprawców. Przekaż Hergatowi, że ogłoszenia zostały wywieszone. No więc lecimy do Karkahan. I tutaj bardzo ładnie już chyba będziemy może już na zakończeniu naszego questa, bo w sumie nawet nie wiem. Solucji jeszcze jakoś zbytnio nie przyswoiłem sobie, także troszeczkę improwizujemy, ale co tam. Ważne, żebyście wiedzieli, gdzie są biuletyny, gdzie są burmistrzowie. Wywiesiłem już wszystkie ogłoszenia. Nie martw się, bo no, do czegoś. Możesz mi to udowodnić? Pomóż w powiadomieniu włodarzy głównych miast o zuchwałej kradzieży. Przekonaj że część złota da się odzyskać. Przynieś mu 3 skradzione łupy. No i mamy skradziony łup. Akurat ja miałem przy sobie. Skradzione łupy są wszędzie. Dobra, źle mówię. Dobra, przepraszam, stop. To wszystko, co przed chwilą powiedziałem, nie są wszędzie. Na pewno są pod Karkahan. Od Karkahan do Werbin, z Werbin do Tuzmer. No takie drogi. Na pewno jak zejdziecie poniżej Karkahan, już w przedmieściach są te łupy, więc na pewno je odnajdziecie. Mam dla Ciebie 3 skradzione łupy i kończymy questa. 17,1k punktów doświadczenia, 20k złota, 50 punktów honoru, jeżeli dobrze widziałem, oraz zwój teleportacji do Ithan, 3 sztuczki. Także jakby ktoś chciał, oraz 2 złote jajka. Więc tak jak Wam mówiłem, właśnie mamy złote jajka, więc na pewno coś się będzie działo. Można mieć 100 sztuk maksymalnie, no ale pewnie itemki będą różne, więc warto zbierać jajka, nigdzie ich nie wyrzucać. No i to tyle, bierzemy się za kolejnego questa. Jak widzicie, możemy go również zacząć u naszego burmistrza.
No i bierzemy się za <clears throat> drugi quest. Witaj, jestem burmistrzem. Słyszałem, że udało się uzyskać większość zrabowanego złota. To wspaniała wiadomość. Cieszę się, że plan tych bandytów się nie powiódł. Szkoda tylko, że nie udało nam się ich pojmać. Powinni ponieść zasłużoną karę, nie sądzisz? Zbrojne. Dlaczego nie zrobić jakiejś... Może ta opcja. Bandyci uciekli na południe. Próba ich odnalezienia to jak szukanie igły. Myślę, że nie rozmawiałem już z magiem Magusem. Dobra, i my teraz tutaj pomożemy. Jeśli chcesz, wybierz się do karczmy i popytaj. Podobno śladem bandytów wyruszył jakiś szaleniec. Błędny rycerz czy jakoś tak. Może jeśli dowie się czegoś na jego temat, łatwiej będzie ci odnaleźć tych zbójów. Czy tam zbójców. Udaj się do karczmy, popytaj tam miejscowych o szajkę złodziejaszków i jeźdźca, który ruszył ich śladem. Tak więc lecimy do karczmy. To oczywiście chodzi tutaj zapewne o karczmę w K-han, więc to do niej właśnie polecimy. I zbadamy, co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje jeszcze raz z naszym skradzionym łupem, chociaż już łup odzyskali, a teraz poszukujemy bandytów. Czyli już jedną sprawę załatwiliśmy, to teraz nam kolejna została. I jesteśmy w karczmie. Kto nam może tutaj pomóc? Tak, właśnie Narwador. Tak stwierdziłem jakoś, że to musi być on. Zatrzymała się w tej karczmie. Szukam kogoś, co nie ma włamania do skarbca. No i się dowiadujemy, że ludzie zarzucają burmistrzowi nieuczciwość i nie chcą w ogóle tej zagadki rozwiązywać. Więc tutaj jakiejś pomocy nie odnajdujemy, ale musimy porozmawiać z magiem Magusem, który to znajduje się również w K-han na kordach 40-27, czyli gdzieś tutaj na lewo. Jest mag Magus, już go widzę. Jest to ten na niebiesko ładnie ubrany. Skąd? Nie twój interes. Dowiedziałem się od burmistrza. Dziwnym trafem nie jestem w stanie ich namierzyć. Musieli się odpowiednio zabezpieczyć. Mam jakieś aury antymagiczne. A może... No nie wiem, którą opcję mam wybrać. A spróbujmy pierwszą. Należy skorzystać z w lasach. Dlatego najlepszym kandydatem do ich odszukania jest leśniczy. Poproś o pomoc leśniczego z przedmieści K-han. Więc migusiem lecimy do przedmieści. Właśnie straciliśmy strój. Tak zauważyłem, to chyba przez ten dialog, który wybrałem, ale nie mamy się co martwić. A może być ten. A nie mogę użyć, dobra, przepraszam. Co minutę, co minutę, co minutę. O, dobra, o. Akurat zgarnąłem bardzo ładnie.
Gdzie tu się leśniczy? On jest gdzieś na prawo. Z tego co ja pamiętam, to jest przy wejściu tam do tej fajnej mapki, co się zwie Mistycznym Borem. Gdzieś tam zawsze po drodze był jakiś leśniczy. Więc mam nadzieję, że i teraz tutaj gdzieś będzie. Tutaj kolejny łup. I mamy leśniczego z K-Karkahan. Magmagus doradził mi, abym poprosił cię o pomoc w sprawie odszukania złodziejaszków, którzy dokonali napadu na skarbiec w K-Karkahan. O, tu wybieramy na pewno tą drugą opcję. Pewien pomysł. Szukanie przez nas tych ludzi może przypomnieć szukanie igły w stogu siana. Dlatego wysłałem swojego sokoła, przepraszam, na lot zwiadowczy. Będzie miał on większe pole widzenia i powinien wytropić tych złodziejaszków. Zanim to jednak przydałaby mi się mikstura, która wzmocni sokoła. Niedawno trochę chorował i jest jeszcze osłabiony. Zamówiłem ją u znachora Ezacha, ale nie wiem, czy jest już gotowa. Idź do niego i sprawdź sam. No więc udajemy się do naszego wspomnianego, zapomniałem, Ezacha. Tak, to jest właśnie Ezach. To on się zajmuje, prowadzi lecznicę dla zwierząt. Bo pamiętam, że robiłem questa, nagrywałem questa na 70 któryś level i właśnie pomagałem mu w roznoszeniu mikstur i tak dalej. <clears throat> Także wiem, gdzie się on znajduje, więc nie będziemy musieli nic tutaj gdzieś błądzić, bo od razu skręcamy w prawo po wejściu w mury K-Karkahan i szybkim krokiem przebijamy się do naszego, tutaj jest alchemik, czekajcie, jest lecznica dla zwierząt i jest znachor. Niestety brakuje mi jednego składnika. Musimy przynieść szałwię. Dobra, spoko. Zdobądź dla Ezacha szałwię. No to ja oczywiście moje ulubione sposoby szukania przedmiotów to są aukcje. Także polecam wam skorzystać z aukcji, jeżeli nie chce wam się szukać. A jeżeli chce wam się szukać, to czekajcie. Szałwie. Nie ma szałwi? No nie wierzę. <laughs> Okej, więc pozostaje nam tutaj sposób inny, czyli po prostu musimy ją odnaleźć, chyba że źle wpisałem. Szałwia. Nie, no dobrze. Dowiedziałem się o respach szałwi. Wy macie teraz tutaj ucięte, ale wiem, że jest w uroczysku, w Dziewiczej Kniei i w obozie wojaków. Najbliżej jest mi chyba do uroczyska, więc tam szybko polecimy, czyli do Ithan. Ja oczywiście korzystam z tematu roślinki, owoce, grzyby, I tam jest jeszcze dalej dokończony temat, ale to mi wystarczy, że roślinki. Jest to temat zawarty w poradnikach i innych pomocach. Ja link oczywiście na dole mojego opisu umieszczę do tego tematu. Wystarczy Ctrl plus F i wpisujecie sobie szałwia i się dowiadujecie, gdzie są dokładne respy. No ja póki co na pewno wiem, że jest właśnie w uroczysku, więc... A uroczysko to jest ta mapka? Tak, to jest właśnie ta mapka. Już myślałem, że mi się mapki pobrzdyrały. Już mamy żonkile, bazie, już Wielkanoc nam tutaj szaleje prawie na 100%, a chociaż jeszcze trochę brakuje do niej. No to już kwestia, zaraz się Wielki Tydzień zaczyna, no to w sumie... A że teraz weekend, to dużo osób może grać. I patrzmy, tu jest Bladawiec, tu jest Lulek, tu jest Bladawiec, Bladawiec, Lulek, Bladawiec, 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 Szałwia. Uhuhuhuhu. Widzieliście to, co ja widziałem? I to właśnie była szałwia. Także zabieramy, kradniemy szałwię. No i mamy szałwię i z nią wracamy do naszego Ezacha, żeby stworzył i dokończył nam miksturkę potrzebną do tego, żeby nasz sokół mógł jak najszybciej, jak najlepiej odnaleźć, jak najszybciej odnaleźć naszych złodziejaszków. Jesteśmy już z powrotem w K-han, już dochodzimy tutaj do naszej lecznicy i przekażemy szałwię i zobaczymy, co dalej się będzie działo. Mam dla ciebie szałwię. Daj mi kilka minut czasu, dokończę miksturę i będziesz mógł ją odnieść leśniczemu. A więc mamy przerwę, dokładnie 5 minutek, możemy sobie odpocząć. <clears throat> No i po naszych 5 wyczekanych minutach otrzymujemy miksturkę wzmocnienia. Tak jak już wcześniej mówiłem, dzięki niej nasz sokół będzie mógł szybciej, lepiej i w ogóle jakieś poszlaki znaleźć. No i z miksturą musimy wrócić do naszego leśniczego z nadzieją, że będziemy mogli dalej coś w naszym questie czynić. Przy okazji, jak widzicie, cały czas zbieram skradzione łupy. Wam też to polecam, jak robicie jakieś questy już to i widzicie te łupy, to możecie je zbierać, jeżeli chcecie brać udział dalej w zabawie, która jest cały czas możliwa. Jak widzicie, żeby być w top 100 trzeba mieć 168. Ja tutaj mam dokładnie 7, 14, 21. No to już mam 230, mam już 260, więc póki co na pewno jestem w top 100, ale później to wszystko oddam, więc na razie mi się nie śpieszy. No i nasz sokół wzmocniony poleciał szukać poszlak, a my musimy poczekać znowu 5 minutek, żebyśmy mogli dalej kończyć naszego questa. I po 5 minutach otrzymujemy kawałek materiału i dowiadujemy się trochę na temat całej naszej sytuacji. Zostaniemy przeniesieni do głuchego lasu w poszukiwaniu poszlak. I od razu poszlaka jest blisko, ponieważ w ognisku, które znajduje się koło nas, tak widzicie, jesteśmy na mapce Głuchy Las.
Muszę niezwłocznie o tym powiadomić leśniczego. No i mamy odnaleziony kawałek materiału, czyli już mamy dwa kawałki. Odpowiedz leśniczemu o podejrzanym obozowisku, do którego doprowadził cię Szarik. No nie wiem, czy taki był zamiar administracji, żeby mnie teleportować pod samo ognisko, bo jakoś mi się nie chce, nie wydaje, no ale dobra. Musimy lecieć do miasta, ale ja nie mam żadnego teleportu, także sobie to póki co odpuszczę. I zaraz już wejdziemy u naszego leśniczego. A i oczywiście, jak chcecie paść, najlepszy sposób na to, to jeżeli nie macie 90 levela, to zabicie się na cwanych bandytach, a jeżeli macie wyższy level, tak jak na przykład ja, to możemy to zrobić na strażniku Maddoku, walcząc sobie z nim, tak oczywiście byleby przegrać. No, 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 gdzie to ja mogę robić krok do przodu? Nie mogę, kurczę, padnij, padnij, zgiń, no nie, no nie, no nie, no zabij mnie, zabij mnie, no ej, jest, uff. Ojejku, dobrze, jakbym użył leczenia, to bym wygrał. Dobra, czekamy sobie chwilę i robimy dalej naszego questa. No i jesteśmy u naszego leśnika, mówimy o znalezionym obozie. No i teraz musimy porozmawiać znowu z naszym burmistrzem Hergatem. Już teraz możemy mu zdać, że tak powiem, takie trochę większe sprawozdanie z tego wszystkiego, co się tutaj wyprawia i tak dalej. No ja sobie oczywiście przy okazji zgarnę skradziony łup, który tutaj jest, ok. No i teraz możemy wrócić do K-han. Jak widzicie, łupów już mam dosyć dużo, także również was zachęcam do zbierania ich, bo to zawsze powiem wam tak, no z jednej strony to mi się nie podoba, że na przykład osoby 1-3 dostają nagrody lepsze, a 4 na przykład do 100 chyba ostatnio było, dostawały gorsze. I wszystkie miały takie tak samo, albo na przykład, już nie pamiętam dokładnie jak to było, ale wiem, że na pewno duża ilość osób po prostu dostała takie same nagrody, a wystarczyło być na miejscu setnym, ale i taką samą nagrodę się dostawało będąc na przykład na miejscu 50, czy tam jakimś innym, więc to było tak trochę bez sensu, no ale z drugiej strony ja korzystam tylko z tego właśnie, żeby być gdzieś tam na końcówce tego top 100, żeby dostać nie wiadomą jeszcze nagrodę. I póki co mogę wam pokazać na Gefionie 187, no to ja mam już 250, więc jeszcze mi się udaje. A powiem wam, że zbierałem to dwa razy tylko. Dwa razy po jakieś pół godziny mi to trwało. Rano po 6, kiedy wstawałem do szkoły, to sobie wstałem wcześniej i pozbierałem. Ale wróćmy do naszego questa.
Znalazłem miejsce, w którym złodzieje rozbili obóz. Opowiadamy, gdzie to jest. O, tak, dobra. I się dowiadujemy, że ludzkie sposoby nam tutaj nie pomogą i musimy porozmawiać z nimfą ze skalistej wyżyny. No, skalista wyżyna to jest mapka na prawo od przełęczy dwóch koron. Przełęcz dwóch koron jest poniżej przedmieści K-han. No a przedmieścia K-han są poniżej K-han, a my jesteśmy w K-han, także wiemy już, jak mamy dojść. Po prostu idziemy w dół i potem w prawo, a ja sobie teraz zjem kawałek banana. Ponieważ zdrowe odżywianie to podstawa. Nie, no dobra, żartowałem, nie będę wam teraz tutaj jadł. Przechodzimy przez przedmieścia. Ciekawe, co nam nimfa będzie chciała pomóc w naszym questie. Mam nadzieję, że się przyda. No i w sumie ten quest jest troszeczkę bardziej, może i powiem, że ogarnięty, rozwinięty, o. Jest trochę bardziej rozwinięty niżeli quest numer 1, którym trzeba było po prostu latać między osobami, później między biuletynami, no i na tym po prostu działało to zadanie. I to było tylko takie łażenie z punktu A do punktu B i tak dalej, i tak dalej. A tutaj już się trochę nawet zdążyłem pogubić, także quest już jest naprawdę lepszy, skoro się trochę gubię. No tak to z reguły jest, no na przykład, czekaj, to są wichrowe szczyty, skalista wyżyna, o kuźwa, mapki mi się pomyliły. Sorry, mistrzowie moi. Skalista wyżyna jest na lewo. Przepraszam, moi drodzy. No, widzicie, widzicie. Czemu nikt mnie nie upomniał? No dlaczego? Siedzicie tam cicho i tylko oglądacie. Nikt mi nie powie, jak błędy robię. Nie no, już mi się nazwy pomyliły. Tam są przecież wichrowe szczyty, a to jest skalista wyżyna, no tak. Tu wyżyna, tu szczyt i mi się trochę pokićkało, ale dobra. Już idziemy w dobrym kierunku. A nawet nie wiedziałem, że w skalistej wyżynie jest nimfa, chyba że jest tylko i wyłącznie z racji eventu, bo tak to nie widziałem tutaj nigdy nimfy, chyba że gdzieś tutaj na dole jest. Także warto sprawdzić nam dół, bo mi się wydaje, że nimfy lubią takie fajne wody i tak dalej. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj jest, czy nie ma. O, widzę, że tam jakieś ludki są. I jest nimfa. Przechodzimy przez strumyczek, nie strumyczek, tylko bajorko. Stało się coś strasznego, jesteś ostatnią deską ratunku. Słucham cię, bo jest dobra. Dobra. Przekażę Driadom twoje słowa. No i my tu opowiadamy po raz kolejny o tym, co się dzieje i musimy zaczekać na wyniki rozmowy nimfy z driadami. No a czekać będziemy bite 10 minutek, także możecie sobie coś teraz porobić.
<clears throat> No i po 10 minutach otrzymujemy listę żądań driad, dzięki którym może coś będą chciały tutaj nam pomóc. Ja tej listy chyba nie mogę zobaczyć. Dobra. No my musimy zanieść listę żądań driad do burmistrza. Następnie on powinien ją podpisać, jeżeli się zgodzi. My ją odniesiemy i zobaczymy, co będzie się działo dalej. Tu. Event się już zaczął tak w sumie, no niespodziewanie. Bo tylko jest w bloku technicznym news, że niby dwa quesciki jakieś. I to tak teraz czytałem przed chwilą właśnie eventownik, tam pytania, odpowiedzi i tak dalej. No i właśnie chciałem się dowiedzieć, czy to już ten event wystartował, czy coś tam, czy nie coś tam. Poczytałem parę stron, no ale mi się wydaje, że to jest tylko po prostu jakiś wstęp, miejmy taką nadzieję. Bo główne, na pewno to nie są główne questy, tak? Więc są może jakieś tylko takie wstępne jeszcze a propos tych wszystkich właśnie skradzionych łuków i tak dalej, i tak dalej. No ale zobaczymy z czasem, oczywiście wszystko będę kręcił, także zawsze można być na czasie z moimi filmikami. Wszystko jest zawsze w eventowniku, link do niego jest w pierwszej pomocy. W eventowniku w pytaniach i odpowiedziach jest link do samego eventowniku, w którym są wszystkie solucje. No i dobra, my już jesteśmy u naszego burmistrza. Mam wiadomość. Musisz podpisać, aby driady zgodziły się pomóc. Dobra. No i on podpisuje, a my musimy odnieść listę nimfom. Więc lecimy teraz szybko do naszej nimfy ze skalistej wyżyny. No i dochodzimy już do <clears throat> naszej nimfy. I zaraz się przekonamy, co dalej. Nimfa, przyniosłem ci podpisany dokument. Oczekujcie zatem posła, a teraz odejdź. Aha. No to już wszystko jasne. Jest to, mogę już wam teraz powiedzieć od razu, bo już chyba rozkminiłem, więc to jest takie powiedzmy 70% tego, co mówię, możecie mi wierzyć. Teraz questa skończymy, ponieważ póki co każą nam driady, nimfy odejść od siebie, tak? Co oznacza, że one będą poszukiwać i tam było napisane, jest napisane w dialogu ostatnim z nimfą, że będą informować burmistrza, więc zapewne będzie kolejny quest już bardziej może w następnych paru dniach może już zostanie dodany. Będzie kolejny quest u burmistrza i właśnie będziemy dalej kombinować, co dalej mamy robić. Czyli to tak jakby była tylko jedna część całego jakiegoś większego questa. No ale to już zostawiamy na kolejny czas. A teraz już ostatnią rzeczą, jaką musimy zrobić, to musimy przekazać burmistrzowi, że Że ma oczekiwać posłańca, czyli że wszystko się z driadami i nimfami udało, że będą chciały nam pomóc i tak dalej, i tak dalej. Więc wkrótce, mam nadzieję, się przekonamy, co dalej mamy czynić, a teraz już kończymy. A i znowu źle poszedłem. A teraz już o, <laughs> i dwie osoby poszły za mną od razu. Ludzie. No i teraz już kończymy questika, także dostaniemy tam parę K, trochę punktów honoru, expa. No i dwa jajka, więc jajek nie niszczcie oczywiście, bo się nam kiedyś jeszcze przydadzą, więc już wam tłumaczyłem wcześniej, będą jakieś przedmioty za te jajka zapewne. I przekazaliśmy dokument, kończymy questa, 17k, turururu, turururu, rycerska osłona, czyli mikstura, błogosławieństwo, jak to woli, zostaje nam kawałek materiału z questa. No i mamy już jedną w użyciu, także jak mieliście jakieś mikstury, to wam uciekły, więc jak jeszcze nie zrobiliście tej części questa, to może jej nie kończcie, jeżeli macie jakąś fajną miksturkę i chcecie sobie poekspić czy na PvP. No i póki co to tyle, dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych questach eventowych, bo teraz głównie tylko i wyłącznie na tym się skupimy w naszym nagrywaniu. Także do zobaczenia.
A na koniec pamiętaj, jeżeli Ci się spodobało, zostaw po sobie lajka. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, zrób to i mnie zasubskrybuj. Jeżeli chcesz wiedzieć, co robię w danym momencie, w danym dniu, możesz mnie zaobserwować na portalu Instagram, gdzie wrzucam codziennie nowe fotki z tego, co robię, co robię w Margonem, co kręcę i wiele innych ciekawych rzeczy. Pamiętaj również o korzystaniu z serwisu dogry.pl, dzięki któremu możesz zrobić darmowe smocze łzy do Margonem. Oczywiście wszystkie linki są zawarte w opisie każdego mojego filmiku, więc warto je przeczytać. I to tyle, do zobaczenia.